Witam. Słuchajcie, nie wiem, czy ktoś, ktoś z Was, kto, kto pamięta taką, taką dawną kreskówkę, którą puszczali na antenie Cartoon Network. Jest to, jeśli ktoś z Was oczywiście kojarzy, oczywiście chodzi mi o kreskówkę pod tytułem Pinky i Mózg. Słuchajcie, mm, chciałem co nieco powiedzieć o tej kreskówce z tego względu, że z tego względu, że za czasów swojej świetności, czyli wtedy, kiedy puszczali kreskówkę Pinky i Mózg na Cartoon Network, to powiem szczerze, że była to jedna z moich ulubionych kreskówek, ale nie dlatego, że główni bohaterowie to szczury laboratoryjne, tylko dlatego, że tylko dlatego, że tam to, coś, to, co, to, co się dzieje, to, co się dzieje w tej kreskówce, czyli różne sposoby, różne sposoby mózga na to, by przyjąć władzę nad światem, co jak ktoś pamięta kreskówkę, kończyło się, kończyło się niepowodzeniem. Powiem szczerze, tak z biegiem czasu, powiem tak, ja bardzo lubiłem tę kreskówkę. Jak przed chwilą powiedziałem, jest, jest to jed, była to, była to jedna z moich ulubionych kreskówek, jak, jak byłem dzieciakiem. Jak byłem dzieciakiem, a to dlatego po prostu, że, że mózg stosował tam różne rozwiąz- rozwiązania techniczne. No naprawdę różne, żeby, żeby tylko tą, żeby tylko, żeby tylko tą władzę mieć. I tak i powiem szczerze, tak z biegiem, z biegiem czasu, jak, jak sobie wspominam tą kreskówkę, to się zastanawiam, czy przypadkiem, bo to jest tak, dwaj bohaterzy, Pi, Pinky, czyli ten chud, czyli ten chudszy, ten co tak, co w, Pinky, czyli ten chudszy i Mózg, czyli ten bardziej szalony. Jak ktoś, jak ktoś pamięta tą kreskówkę, to pewnie wie, że, że mózg, że mózg od, od, od pierwszego odcinka próbuje, próbuje zrobić wszystko, żeby, żeby władać światem. Niemniej, niemniej jednak zawsze, zawsze to kończyło się, kończyło się jego próby osiągnięcia tego celu kończyły się porażką. I, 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 się, i się zastanawiam, czy, czy przypadkiem, e, czy przypadkiem mózg nie potrzebuje, e, można powiedzieć, tak, tak zwanej, tak zwanej terapii, bo zresztą jak ktoś z Was pamięta e, kreskówkę Pinky Mózg, to pewnie zdążył zauważyć, że, że mózg tak trochę zachowuje się tak trochę jak, te, jak taki wariat, nie? On Zresztą widać, zresztą widać po, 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 po samym intrze, kiedy, kiedy Pinky się pyta, co, co będą robić, co będą robić dzisiejszej nocy, a Pinky mu odpowiada, że będą, że, be, że spróbują zawładnąć światem, prawda? I, i, robi, i robi taką srogą minę, taką wiecie, taką srogą minę. Niemniej, niemniej jednak ja, niemniej jednak jest to kreskówka, była, była, przepraszam, była to kreskówka, owszem dziwna, ale bardzo, ale bardzo ją miło wspominam, mimo, mimo tego, że mózg to taki był trochę, taki trochę crazy, taki trochę wariat, który, który usilnie próbował, próbował swój cel osiągnąć, ale nigdy nie, nigdy nie rozumiał, jakim cudem mu się to nie udaje. I jest, jest to, była to, przepraszam, ten, była to jedna z moich ulubionych kreskówek, ja bardzo ją fajnie wspominam. Co, co też nie zmienia, nie zmienia faktu, że mózg w tej kreskówce był po prostu takim, takim, takim można powiedzieć, szalonym szczurem, który, e, który miał po prostu swoje szaleństwo, że, że, chcia, że, chciałby, że chciałby rządzić światem. Jak te, e, I to w sumie byłoby na tyle. Ja osobiście, ja osobiście bardzo fajnie wspominam tą kreskówkę. E, Można powiedzieć teraz, teraz to można chyba tylko, już chyba tylko i w internecie gdzieś znaleźć odcinki tejże, tejże kreskówki. Niemniej jednak miło ją wspominam. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to tutaj, to tutaj jest taki, jest taki czerwony pasek z napisem subskrybuj. Zachęcam też. To w zasadzie byłoby na tyle. Cześć.